Cześć! Samochód segmentu A z pełnym napędem hybrydowym? Szaleństwo? Czy może jednak geniusz? Granica jest bardzo cienka. Ale jak to mówią, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Przed Wami najnowsza Toyota Aygo Cross z napędem hybrydowym. Zacznijmy od tyłu, bo tył się nie zmienił. Natomiast zmiany można dostrzec z boku, bo auto urosło o 7 cm i wszystko doszło z przodu. Dlaczego? Bo mamy ten napęd hybrydowy, o którym za chwilę, natomiast z przodu widać różnicę, że Aygo się zmieniło. Czy na lepsze? Moim zdaniem nie. Bardziej podobała mi się poprzednia koncepcja, natomiast tutaj widać nawiązanie stylistyczne do nowego języka Toyoty, aczkolwiek dla mnie on jest po prostu zbyt masywny, jak na tak małe auto. Delikatnie zmieniła się również deska rozdzielcza, pojawiły się większe wyświetlacze przed kierowcą i większy wyświetlacz centralny. Do tego zmieniła się ta część z racji tego, że mamy właśnie tutaj napęd hybrydowy. Jeśli natomiast chodzi o wykończenie wnętrza nowego Aygo, to raczej nie spodziewajcie się miękkich tworzyw. Wszystko jest tutaj twarde, gdzie nie dotkniecie, jest twardo. Ale mówimy o samochodzie miejskim, więc pewnie za cenę samochodu, która będzie dopiero podana, no nie ma się co spodziewać jakichś turbo miękkich materiałów. Są tutaj jakieś takie stylistyczne akcenty. Czy to jest ładne? Ocencie sami. Mnie się nie podoba. Ale ta wstawka w kolorze samochodu na kierownicy jest akurat fajna. Jest też jedna istotna kwestia. Macie nowy wzór felg oraz nowe lakiery. W nowym Aygo nadal mamy pojemność bagażnika 231 litrów. Jak to się udało Toyocie, biorąc pod uwagę, że mamy tutaj napęd hybrydowy i oczywiście akumulatory? Już Wam tłumaczę.
Hybrydowe Aygo napędzać będzie dokładnie ta sama technologia hybrydowa, którą znajdziecie w Yarisie, czyli połączenie silnika 1.5 generującego 92 konie mechaniczne z silnikiem elektrycznym o mocy 80 koni. Łączna moc całego układu to 116 koni mechanicznych. Za współpracę między tymi napędami odpowiada oczywiście skrzynia planetarna ECVT. Dodatkowo, z racji tego, że Aygo jest mniejsze i lżejsze od Yarisa, to setkę według deklaracji ma osiągać szybciej, bo w 9,2 sekundy. No dobrze, ale jak Toyota zrobiła to, że komponenty udało się umieścić w tym malcu bez zmiany chociażby rozstawu osi czy bagażnika? Było to możliwe dzięki zastosowaniu po raz pierwszy w hybrydzie Toyoty dwóch stosów ogniw, które ułożono równolegle wzdłuż tylnej części podłogi, a akumulator pomocniczy umieszczono pod podłogą bagażnika, nie wpływając na jego pojemność. Jest jeszcze jedna kwestia, a mianowicie kwestia rozkładu masy, bo nisko umieszczony akumulator ma obniżać środek ciężkości oraz poprawiać sztywność nadwozia, co oczywiście ma się przekładać na jakość prowadzenia. Ale jak to mawiał klasyk, czas pokaże.
No i ostatnia informacja, która skierowana jest dla fanów Aygo z silnikiem 1.0. Niestety pora się żegnać, bo właśnie na jego miejsce wchodzi napęd hybrydowy. Ale spokojnie, na otarcie łez mam jeszcze jedną nowość w tym modelu.
To nowe Aygo występuje również w wersji GR Sport, czyli jest tutaj nieco zmieniony zderzak, czarna maska, znowu nie jestem do końca przekonany, i oczywiście obniżony samochód, nieco bardziej utwardzony, poprawiony układ kierowniczy, auto ma jeździć bardziej rasowo. Natomiast napęd się nie zmienia. Na koniec warto dodać, że Aygo ma być lepiej wyciszone. Oczywiście, czy tak będzie, to się dowiemy, jak tym samochodem się przejadę. Natomiast jeszcze musimy na to chwilę poczekać. Oczywiście cen jeszcze nie znamy. Póki co mogę poznać tylko Waszą opinię na temat tego auta. Co sądzicie o jego nowym wyglądzie i co sądzicie o tego typu napędzie w tak małym aucie? Dajcie znać w komentarzach. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tej krótkiej prezentacji i do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!